Dzień dwudziesty dziewiąty. Geografia modlitwy. Modlitwa papieża ma jednak szczególny wymiar. Troska o wszystkie kościoły każe mu codziennie na modlitwie pielgrzymować myślą i sercem poprzez cały świat. Wyłania się z tego jak gdyby szczególna geografia modlitwy papieskiej. Jest to geografia wspólnot, kościołów, społeczeństw, a także problemów, którymi ten świat współczesny żyje. W tym sensie więc papież jest powołany do uniwersalnej modlitwy, w której sollicitudo omnium ecclesiarum, troska o wszystkie kościoły, pozwala mu otwierać przed Bogiem właśnie wszystkie te radości i nadzieje, a równocześnie troski i obawy, jakimi Kościół żyje pośród współczesnej ludzkości. Z książki Przekroczyć próg nadziei.
Często pytamy nie tylko o to, jak się modlić, ale o co się modlić. A kiedy poszukujemy odpowiedzi na to pytanie, wymieniamy przede wszystkim zdrowie, bo jak mówimy, chyba nie do końca słusznie, to najważniejsze. Modlimy się także o pracę, zarówno tę poszukiwaną, jak i tę odzyskiwaną. Modlimy się o ulgę w cierpieniu, modlimy się o ocalenie rozpadającej się więzi małżeńskiej, o wierność, o pomyślność w życiu, o zdany egzamin. To zrozumiałe, to oczywiste, że modlimy się najpierw we własnych potrzebach i w potrzebach osób sobie najbliższych. Ostatecznie to jest pewien porządek miłości, który każe nam najpierw miłować siebie i tych, którzy są nam najbliżsi. Warto jednak zapytać się, poszerzając własne serce, czy modlę się na przykład za prześladowanych chrześcijan, tych, którzy oddają swoje życie każdego dnia za wiarę w Chrystusa. Czy modlę się za prześladowane kościoły? Czy modlę się za kobiety stające w obliczu decyzji o aborcji?
Czy modlę się za polityków, za przedstawicieli mediów, stających w obliczu wyboru tego, co atrakcyjne i tego, co prawdziwe? Czy modlę się za ludzi bezdomnych i bezrobotnych, za opuszczonych, wykluczonych, samotnych, za dzieci, które są wykorzystywane w tragiczny sposób? Czy modlę się za ofiary pandemii, za... Można tę listę właściwie nieskończenie poszerzać. I gdybyśmy chcieli objąć modlitwą tych wszystkich, o których słyszymy w przekazach medialnych, w naszych rozmowach, zapewne nie wstawalibyśmy z klęczek. Tak jak z klęczek nie podnosił się Jan Paweł drugi. On każdego dnia wędrował w najbardziej odległe zakamarki świata ludzkich potrzeb. Stworzył swoistą geografię modlitwy. Pielgrzymował do miejsc, które były zapomniane przez ludzi, zapomniane przez polityków, przez wielkie interesy. On docierał tam z nadzieją, z modlitwą. Wprowadzał tą modlitwą Boga. Święty Janie Pawle drugi, który jesteś wielkim nauczycielem modlitwy, naucz nas się modlić i módl się za nami.